Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy kontynuować sprawę dotyczącą Hailey Bieber oraz Seleny Gomez. Słuchajcie, jest to ostatnio naprawdę gorący temat, o czym zapewne wiecie, jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, odsyłam Was do niego. Zostawiam linka w opisie, tam się wiele dowiecie, nie zmieściłam się po prostu z tematem w tamtym filmie, stwierdziłam, że po prostu dogram drugą część. Tam powiedziałam między innymi o tym, dlaczego Kylie, Kendall i Hailey dostały aż tak wiele unfollowów, bo około milion, mówimy tutaj o milionie ludzi, także jest to niesamowicie dużo. W jaki sposób tutaj naśmiewały się z Seleny, jak na to odpowiedziała Selena właśnie, bo co nieco ujawniła nam, co o tym wszystkim myśli. Także jeśli jesteście ciekawi tego tematu, to odsyłam Was do właśnie tego filmu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, że właśnie wiele osób twierdzi, że było to takie aranżowane małżeństwo przez rodziców Hailey. Tak, a tak w zasadzie jej tatę. Powiemy też o jej przeszłości związanej z tym, że była kiedyś fanką Justina, teraz widzicie jest żoną, także niesamowitą drogę tutaj pokonała Hailey. I o podobieństwach Hailey i Seleny, o tym, że możliwe, że odgapia od Seleny w wielu aspektach, także no masa tutaj tego jest. Stąd myślę, że nie jest to zdziwienie, że nagrywam drugi film, bo materiału jest naprawdę sporo. Zanim jednak <laughs> przejdziemy do tego tematu, chciałam Was zaprosić do mojego Instagrama Dominika Podłoga Kuzio, tam będziecie na bieżąco bardziej ze mną. Tutaj wiadomo mamy YouTube'a, e, nie moje życie, a życie innych. Opowiadam o, o różnych, prawda, dramach zagranicznych głównie, chociaż czasem się zdarzą oczywiście polskie. Dlatego zachęcam do zasubskrybowania, do kliknięcia dzwoneczka, żeby Was żaden filmik nie ominął. A my oczywiście przechodzimy do tematu. Także słuchajcie, po sieci krąży filmik, gdzie widzimy, jak tata Hailey przedstawia właśnie Justinowi swoją córkę. No niesamowite, że jest to uchwycone, że mają to w ogóle jako pamiątkę. Myślę, że mało osób ma takie nagranie ze swoim przyszłym mężem, kiedy tata przedstawia Wam go, kiedy jesteście dosłownie, wiecie, w wieku nastoletnim. A tutaj tak, tak się dzieje, bo jednak tata Hailey no jest też sławną osobą. A propos aranżowanego małżeństwa, no to właśnie, to się ze sobą tutaj łączy, bo nawet Justin sam na wywiadzie w ogóle wspomniał o tym, co jest hitem moim zdaniem. I niby dla żartów powiedział, że jest to aranżowane małżeństwo, ale czyżby? Także Demi Lovato właśnie tam spytała go, jak, jak to się właśnie poznali z Hailey, bo ona nie wiedziała. No i Justin mówi, że poznali się na nagraniach do Early Mornings of Today Show.
cokolwiek to jest. I że jest prawie pewien, że Hailey nie chciała tam być, że nie chciała się zwlec z łóżka, bo było właśnie to early morning, prawda, czyli wcześnie rano. Jednak tata ją zwlekł z tego łóżka i przywiózł na te nagrania. No i tutaj mówi właśnie, że jest prawie pewny, że to było aranżowane jednak małżeństwo i tam się śmieje i ludzie się śmieją. I że oni to obmyślili w ogóle i że jako, że Hailey była wychowywana w domu takim chrześcijańskim, to ten tata może stwierdził właśnie, że mają podobne wartości i że na pewno się zakolegują, więc stąd ich sobie przedstawił. No i potem znowu powtórzył, że o, to na pewno jest jednak aranżowane małżeństwo. I słuchajcie, Hailey w sumie powtórzyła to samo na wywiadzie, co jest jeszcze ciekawsze. Oczywiście też niby sarkastycznie, ale trzeba by na pewno. Także Jimmy Fallon zaczął generalnie tym, że poznali się w dwa tysiące dziewiątym roku, jakby tata poznał właśnie Hailey i Justina. I że przecież miał wtedy Hailey tylko trzynaście lat, że jak, jak do tego doszło. No i tutaj Hailey właśnie mówi, brzmi rzeczywiście, jakby ich małżeństwo było zaaranżowane, ale jednocześnie stwierdza, że wtedy był na tyle nowy, że nie wiedziała o nim zbyt wiele w tamtym momencie i miała aparat na zęby, była tak trochę skryta i nawet jej przez myśl nie przeszło, że on, że mogłaby się mu spodobać. Potem jednak okazuje się, właśnie tutaj nawiązuje do tego, że Hailey stwierdza, że nie wiedziała zbyt wiele na tamten moment o nim, mimo że to jest prawda. Natomiast był okres, w którym była fanką <laughs> Justina i wręcz ludzie twierdzą, że go stalkowała. A i oprócz tego odgapiała wypowiedzi oraz tatuaże od Seleny. Także zaczniemy od pierwszego dowodu. Także zobaczcie najpierw ten filmik, jest to program z gotowania e, Seleny Gomez, która przeprowadziła swoją babcię, która miała się podzielić przepisem, który jest jej ulubionym z dzieciństwa. No i zaraz mamy filmik Hailey, na którym mówi ona no praktycznie to samo, no sami, sami zobaczcie, tutaj się też wyświetlają właśnie napisy, przez co to wszystko widać. Yy, dalej Selena w tym filmiku mówi, że są w jej kuchni, w jej prawdziwej kuchni, w jej prawdziwym domu, że nagrywają tam, że to nie jest set. I co mówi Hailey? Dokładnie to samo, <laughs> mówi, że są w jej prawdziwym domu, w jej prawdziwej kuchni, że to nie jest set. Następnie mamy intro Seleny, gdzie poprawia ona kamerę i ma też taki filtr kamery, że niby widać, że się, wiecie, nagrywa. No i Hailey ma dokładnie to samo. <laughs> Też ma ten filtr kamery na początku i tam poprawia kamerę. Przechodzimy do stalkingu z dwa tysiące dwunastego roku. Widzimy, że Selena oraz Justin byli na randce, a gdzieś tam w tle pojawia się nagle Hailey znikąd za Justinem. Także zdecydowanie wtedy już go znała i za nim chodziła.
Um, kolejny, przejdźmy do trzeciego dowodu. Pewna dziewczyna twierdzi, że można wszystko w życiu zrobić, skoro Hailey zrobiła to. Że wysła, wyszła za mąż za Justina. Okazuje się, że ta dziewczyna znała Hailey i obie musiały być widocznie fankami Justina. Że dosłownie w dwa tysiące dwunastym roku pytała, w jakim hotelu jest Justin, a w dwa tysiące osiemnastym roku półpierścionek na jej ręce. Wstawiła również jako dowód screen rozmowy z Hailey oraz potem wstawiła też tweeta Hailey, gdzie widzimy napis nie więcej niż pięć przecinek osiem, bo, je, bo ja jestem pięć przecinek siedem i pół i jesteśmy prawie tego samego wzrostu. Mowa tutaj była o wzroście Justina, że na pewno nie jest wyższy niż pięć osiem. Następnie również ta dziewczyna kontynuowała, że mm, Selena i Justin nagrali filmik do Call Me Maybe i właśnie potem ona i Hailey zrobiła, zrobił remake tego filmu, że też nagrały o tym. No widzimy, że Hailey naprawdę była <laughs> fanką Justina. Ale przejdźmy jeszcze do grubszej sprawy, bo chodzi tutaj o tatuaże. Okazuje się, że dziewczyny mają bardzo podobne tatuaże. Między innymi na żebrach z tyłu pewien napis. Tak samo za uchem mają literkę, na nadgarstku mają też tutaj e, tatuaż oraz... Aha, jeszcze był pokazany właśnie pierścionek Seleny z literką J i tatuaż na dłoni Hailey z literką J i takim brylancikiem niczym trochę z tego pierścionka. Tak ludzie skojarzyli i była też bardzo podobna czcionka tej litery. Ludzie też od kiedy są oni małżeństwem, od kiedy są w ogóle w związku, stwierdz-, stwierdzili, że to nie jest prawdziwa miłość i tak dalej i cały czas kwestionują to, a jako dowody podają właśnie różne fragmenty ich chociażby właśnie live'ów, oprócz tych wszystkich rzeczy, o których tutaj mówiłam. Pokażę Wam właśnie jeden z nich. Tutaj padło pytanie, gdzie pierwszy raz się pocałowali. No i Hailey tutaj się właśnie pyta Justina, że no gdzie? A on na to, żeby ona powiedziała Hailey, żeby no nie no, że ona chce wiedzieć, czy on pamięta. No ale jednak Hailey w końcu odpowiedziała, że było to w Nowym Jorku i że miała siedemnaście lat. E, także, także no, tak jakby Justin nie pamiętał, kiedy się pocałowali. Dziwna sprawa. Dalsza część tego samego Q and A. Słuchajcie, padło pytanie, kiedy zrozumieliście, że się kochacie? No i tutaj Justin naprawdę długo się zastanawiał, aż powiedział w końcu, no nie wiem. Także tyle, jeśli chodzi <laughs> o, o te fragmenty. Wiadomo, jest też wiele naprawdę wywiadów, fragmentów wywiadów, ich wypowiedzi i tego wszystkiego, wiecie, zdjęć, opisów, Instagram sam Justina, na którym ich związek wygląda pięknie, kolorowo i wspaniale, prawda? Bo wstawia też zdjęcia Hailey na Instagrama.
Czego wiele dziewczyn zazdrości Hailey, ale jednak są też te fragmenty właśnie, o których ja tutaj mówię. E, wiadomo, to nie jest wszystko, ale, ale są też, istnieją te fragmenty, nie? Które jednak sprawiają, że nie dziwię się, że ludzie się po prostu zastanawiają gdzieś tam nad tym ich związkiem. Teraz przejdźmy do kolejnego wywiadu, gdzie mm, opowiadali o swoim ślubie, byli w trakcie tak naprawdę przygotowań do ślubu. Okazuje że się, że Justin zbytnio w tych przygotowaniach nie uczestniczył, że tak naprawdę Hailey musiała wszystko wybrać. Hailey mówi, że właśnie no, Justin się zbytnio nie angażuje w te przygotowania, ale że ufa widocznie jej wizji i tak dalej, próbowała go jakoś tłumaczyć. No i Justin potem też widzimy takiego zmęczonego Justina, który mówi, że Hailey podejmuje wszystkie decyzje i on po prostu się pojawi na tym ślubie. Ale jednak dalej Hailey coś tam mówi, że no próbował ciast, że wybierał jakieś tam kolory, że widział te wszystkie vision boards i mówił, która mu się podoba, jaki, jaki styl tego wesela. No i potem mamy jeszcze taki fragment, gdzie taki Justin zmęczony pyta się, czy mogą poleżeć z Hailey przy basenie, a Hailey takie, że tak, ale jak skończymy, a on, że ile jeszcze to będzie, wiecie, trwało, że jak wiele jeszcze rzeczy musimy zrobić, już był taki zmęczony przygotowaniami. No też się nie dziwię, no przygotowania do ślubu są naprawdę wymagające i ciężkie, ale rzeczywiście jest to red flag, tak jak ktoś napisał na tym TikToku, jeżeli facet nie chce zbytnio uczestniczyć w tych przygotowaniach, no bo jednak to jest jeden z ważniejszych dni w życiu, prawda? Jakby nie było. A tutaj Justin tak niezbyt uczestniczył w tym wszystkim i, i no to było dziwne po prostu. Mamy też, słuchajcie, urywek live'a, gdzie Kendall pokazywała w ogóle swoje zdjęcia stare z Justinem z czasów, kiedy ona była jeszcze w związku z nim. Co było naprawdę dość dziwne, wiadomo, też wyjęte z kontekstu, nie wiemy, co tam wcześniej się działo, czy oni powiedzieli pokaż zdjęcia. Nie, to by było dziwne, na pewno tak nie było. No tak czy siak pokazała te zdjęcia i Hailey miała takie... No taka chyba nie była zbytnio zadowolona. Aktualnie się ona niby przyjaźni z Kendall, ale dziwny to był ruch jednak z jej strony, że pokazała te zdjęcia. Z tego samego live'a też coś tam właśnie Justin powiedział look at us, że patrzy na nas, że jesteśmy po ślubie, czy się tego spodziewałaś? I ona tak zamilkła i tak, że chciała dla nich jak najlepiej i, i że wiadomo, że Hailey jest jej przyjaciółką i, i tak dalej, ale nie wiem, jakoś tak wymijająco to powiedziała, że jakby nie była przekonana do tego, że tak wiedziała, że będą razem, że skończą razem w małżeństwie. Kolejny TikTok zatytułowany Jeśli nie wierzysz w manifestację, to wytłumacz to. No chodzi tutaj o to, że właśnie od fanki do żony. I, i Hailey mamy tutaj zadowoloną też na tym nagraniu ze ślubu. Mamy też y, po TikToku również krąży nagranie z dwa tysiące osiemnastego roku, z czternastego lutego, z walentynek, gdzie widzimy Justina wraz z Seleną, którzy wyglądają, jakby byli zakochani po uszy.
A widzicie, w tym samym roku dosłownie oświadczył się Hailey, nie? Więc tak szybko stracić uczucia do kogoś i pójść do kogoś innego? Czy to jest możliwe? Nie wydaje mi się. Ale może jednak. Kolejną sprawą jest to, że Justin wciąż ma zdjęcia Seleny na swoim profilu na Instagramie, będąc w związku małżeńskim z Hailey, wciąż ma zdjęcia Seleny, w ogóle jeszcze z tym opisem Love the way you look at me. Także to też o czymś świadczy <laughs> oczywiście. Mało tego, ma wciąż tatuaż, gdzie jest Selena na ręce, w dość widocznym miejscu. Mówił niby na wywiadzie, że próbował go usunąć, coś tam zamazać, ale nie wyszło, jakby come on, on ma tyle pieniędzy, że naprawdę mógłby usunąć ten tatuaż. W tym momencie jest to możliwe. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i jest możliwe usuwanie tatuaży, a ten tatuaż wciąż jest mocny, wciąż jest w widocznym <laughs> miejscu. E, także tak, i na zdjęciach jakby to widać, Hailey czasami się stara zasłonić tą rękę, ale czasami jakby Justin sam chciał jemu pokazać. Także to też jest bardzo ciekawe, też wam pokażę kilka screenów. Kolejną sprawą jest fakt, że y, Justin nigdy nie wstawił się za Hailey, kiedy miała ona jakąś dramę publiczną, co też jest dziwne, bo facet powinien się wstawić za swoją kobietę, a on tak nie robi, więc czy chce po prostu być z dala od dram, czy ma to jakieś głębsze podłoże? To jest dobre pytanie. Ale ludzie mówią generalnie, że gdzie ma szacunek Hailey do siebie, skoro jest takim facetem. Czy to jest wyolbrzymianie? Możliwe, ale możliwe, że nie. No jednak zawsze miło, jak ktoś cię wspiera, prawda? W takich ciężkich sytuacjach i to publicznie, a tutaj tego nie ma. Mamy też fragmenty wywiadów, gdzie właśnie spytano Justina, czego się najbardziej boi, boi stracić, zgubić, bo to jest w sumie jedno słowo po angielsku. Justin mówi, że rodziny. Selena również powiedziała, że rodziny, a Hailey powiedziała pierścionka zaręczynowego. Także była totalnie odstrzelona ta odpowiedź od odpowiedzi właśnie poprzedników. E, natomiast tak, ona chyba zrozumiała bardziej to pytanie jako zgubić, e, a nie stracić. Ale tak, ludzie też tutaj zauważyli tą różnicę, prawda, między nimi. Kolejny filmik, gdzie Hailey mówi, że jak ciężko jest być muzą do całego albumu i tam się śmieje, oczywiście to było sarkastycznie powiedziane i jednocześnie zestawiono to nagranie z wywiadem, gdzie Justin mówi na pytanie, kto jest jego największą inspiracją taką do pisania muzyki, odpowiada, że prawdopodobnie moja była dziewczyna. I chodziło tutaj o Selenę, oczywiście Gomez. Hailey miała też różne takie wpadki, e, między innymi jako prowadząca. Była mowa o Taylor Swift i ona pokazała taki gest, że jakby było jej niedobrze na samą myśl, a jednak No było to niemiłe <laughs> rzeczywiście, jednak Taylor też jest przyjaciółką Seleny Gomez, także Selena też tam bodajże tego nie zostawiła, nie, nie uszło to płazem Hailey i Selena coś tam skomentowała a propos tego. No ale też no, ludzie byli wzburzeni, no bo to, ile Taylor ma generalnie sukcesów i jaką jest taką, wiecie, ikoną wręcz, bo naprawdę to jest niesamowite, że jej piosenki są tak wysoko na tych wszystkich, wiecie, listach top, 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 że no rzeczywiście, żeby Hailey tak zareagowała na imię, no to było totalnie nie w porządku i rzeczywiście to było takie mean girl vibe. To dawało tego, tym vibe'em. Przejdźmy jeszcze do parasolki. Jakkolwiek to brzmi, ludzie zauważyli, że Hailey ktoś nosi cały czas parasolkę. Jakiś, wiecie, ochroniarz jej. I że na tych zdjęciach to widać. A Selena sama ją trzyma. Więc mieli takie, że co, że Hailey jest too cool, zbyt, zbyt bardzo cool, żeby trzymać sobie sama parasolkę, a Selena że jest taka, wiecie, bardziej przyziemna. Skoro sama ją trzyma, jakby to są takie, wiecie, głupie sprawy, ale jednak ludzie to widzą. I już kończąc ten temat, powiem wam, że ostatnio też była widziana Selena. Paparazzi ją nagrywało, ludzie ją nagrywali i wszyscy byli dla niej przekochani. Była w takiej w ogóle różowej i długiej kurtce, uśmiechała się, była szczęśliwa. Tam też widziałam filmik, jak pewnie dziewczyna ją tam chwaliła, jakieś tam y, mówiła jej komplementy i, i Selena bardzo się tam cieszyła. Także no, z Seleną wszystko dobrze. Też wiem, że bierze teraz jakąś przerwę od social mediów, od TikToka. Um, tam pokomentowała <laughs> ludziom różne, różne filmiki. I, I tak, i teraz robię sobie przerwę od tych social mediów, ale no to tyle, jeśli chodzi o ten temat. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Jak wy to wszystko widzicie? No sprawa jest dość intrygująca moim zdaniem. Dużo się naprawdę zadziało przez ten ostatni tydzień. Jednak mam nadzieję, że przybliżyłam wam tą sprawę jak najlepiej. Jeśli tak uważacie, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał. Zobaczę, ile was tutaj jest. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Jeśli podobają wam się takiego typu treści, do kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z tym wszystkim. No i co, słuchajcie, ja się z wami żegnam, zapraszam na Instagrama, gdzie możecie pisać pomysły na inne filmy. Tak samo oczywiście tutaj w komentarzach. I, i to tyle. Miłego dnia, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pa pa.